No, cześć wszystkim. Dawno nie nagrywałem. Postanowiłem może lekko uaktualnić moją sytuację w Space Engineerze. Tak, dużo rzeczy robię poza kamerą, bo strasznie dużo czasu mi to zajmuje. I tak jak miałbym tutaj to kopać i budować, chociażby tą koparkę, która jest tutaj, to ze 3 godziny były, czy 4 nawet. Tak ani to ciąć, ani to nagrać. Ech. Dążę do tego, że strasznie długo to schodzi z tym wszystkim, więc jest gotowe. Trochę wyłączone w nocy. Tak, żeby było widać, co ja tu uczyniłem. Koparkę podobno jak wszystkie pozostałe, ale ta idzie full hydrogen. Tylko i wyłącznie pracuje na lodzie. Więc w tej chwili jest wyłączona. Ale tak, została tam pobudowana. To tak, no bo o co chodzi? Znowu mnie poniosło. Pamiętacie tę małą stacyjkę? No tam jest baza. A tutaj niewielka stacja była. Jak widzicie, pojawiło się 8 zbiorników, one są pełne hydrogenu. Tu mi się trochę pokopało. Musiałem to przestawić celowo, pokopałem niżej, ponad poziom jeziora, bo potrzebowałem surowca, żeby się tu troszeczkę rozwinąć. Mogę nie zużywać, a pokazać. Tu się przebudowały lądowiska. To jedno co było, to co prawda zostało, ale pojawiło się nowe z tyłu. Ten orbiter, z którym przyleciałem, to wrócił na bazę. No, tam. Wrócił na bazę, bo już nie miałem co z nim zrobić, bo stwierdziłem, że potrzebuję typowo takiego latającego w przestrzeni. Został. Tu z racji, że powstało multum lodu, to powstały też jeszcze tutaj widać paczkę przetwarzaczy. Zresztą tu.
10 ich chyba jest łącznie. Tu nie wszystkie widać, część jest pod ziemią. Lodu było za dużo. Nie będę ukrywał, lodu było za dużo. Poprzetwarzałem, poprzerabiałem. Postawiłem 8 zbiorników, ostatecznie się okazało. Musiałem dostawić dodatkowe wiatraczki, żeby to się poprzetwarzało wszystko łącznie z rafinerią, która tu powstała. Tu powstała mini baza, taka, z której mógłbym tam sobie, jak widzicie, to bardzo mocno można w dół rozpędzić, żebym sobie tutaj surowca nabrał. I też można porozstawiać. No na razie to jest spakowane z racji tego, że to stacja benzynowa miała być. No i stacja benzynowa zrobiła robotę. Na razie wyłączyłem, niech tam nie zużywa. Został tylko jeden wiatraczek na podtrzymanie. On tam baterię generuje. Zresztą to można pokazać. Jak widzicie, każda z baterii 8, 9 powiedzmy kilowatów z siebie wypluwa, więc 36. Jedna turbina, ta jedna, która działa, potrafi wytwarzać do 400. Jest aż nadto na podtrzymanie. Wiertełko zostało zaparkowane. Zatankowany się czuje. Powstało tu też z tyłu takie stanowisko do parkowania. Tu. A szkoda, że to nie działa. A może to na chwilę działać. Buton włączę. O, takie ładne guziczki porobiłem. Zapal światła, wyłącz światła, odwróć ten tutaj piston, podłącz, nie podłączaj. No, ale jak widać to wszystko, z wyjątkiem świateł tych nocnych, jest rozłączone na ten moment, ponieważ ta baza nie potrzebuje tutaj właściwie niczego. Off, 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 off. Baterie powłączane, doki, terminale, aha, pistony. Wiertełka wolałem, żeby zostały na log rotorze. Teoretycznie, jeżeli ja to wypnę, to to działa, ale jednak to za dużo było roboty, żeby to tak działało. Zostały.
Wszystkie zbiorniki są prawie na fulla. Coś tu przetankowałem ostatnio. Medical Room, który zostawiłem włączony, bo jakbym zginął niefartownie, to się będę miał gdzie zrespawnić. I rafineria. Też wyłączona, ale chyba ostatnio się zagapiłem i moduły zostawiłem włączone. Mod. No właśnie, na assemblerze. Bach. Teraz to baza śpi, można powiedzieć. Podejrzewam, że w zużyciu nic mi to nie zmieniło. 8,76, nic. Ale to trudno. Także tak, poniosło mnie. Taką postawiłem. Kolejne 3 może godziny zajęło zbudowanie tego tutaj mojego cudownego latającego. Oczywiście poniosło mnie znowu. I on ma trochę za dużo tych silniczków. Ale podejrzewam, że jeszcze go nie testowałem w pełni, żeby w grawitacji sobie radzi bez obciążenia. Z obciążeniem nie sprawdzałem, szkoda paliwa. Tam sprawdzimy. Pozaznaczałem parę miejscówek, na które można by polecieć. Chyba wszystko. Chyba ta baza jest na tyle wyłączona. Aha, dobrze. Au. Zostawiłem włączone, jak mówiłem. Nie uzupełnia. Dobrze, zróbmy to. O2. Dowolny generator. Control panel. O2. Generatory. Włącz. Wyłącz. Sprawdźmy, czy to lata. Więc tak, bateria z trybu rozładowywania. Żyroskopy. Ej, chcę być w środku, ale nie chcę być w środku. O tak. Coś mi się wydaje, że zbiorniki są powyłączane. A przynajmniej ten potrzebuję mieć.
Bateria. Włączmy silniczki. I oddokujmy się. Ha! Lata. Gdzie tutaj jest na czerwono tlen, na czerwono podłączenie, wypluwanie i doczek. Dobrze. 5 dni mogę tak latać. Niemożliwe, on ma wszystko powyłączane, dlatego mogę tyle latać. No, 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 żeby nie uderzyć jak ostatnio. Dobrze, lądujemy, panowie i panie. Oj. On jest troszeczkę zaczuły. Troszeczkę na nosie wylądujemy. Troszeczkę bardziej z tyłu. Locket. Wyłączamy silniczki. Wyłączamy żyroskopy. Przestawiamy baterię na ładowanie. A wyłączymy nawet i zbiornik. Off, off, off. K. Antena wyłączona. Aha, pokazuj. Dobrze. Kokpit pokazuj. Landing gear musi zostać. Dobrze. Bateria. Nigdy się nie rozładuje, jest prawie full pełna. O cholera. Tu poszedłem na grubo. A może te moje thrustery. Możemy to osłabić. G. Grupy. Hydrogen thrusters. Decrease override.
Increase override. Ciekawe, czy zadziała. No ale dobrze, jest zaparkowany. Power on, offline. No dobrze. Tam i grupowaczka też jest. No to ciekawe, co się wydarzy.
No fuel.
No wiem, wiem. Najpierw włączymy zasilanie. Jak mamy zasilanie, to włączymy światła. Dobrze. Jak mamy to, to włączmy zasilanie wokół. Tak. Dobrze. A czemu on mi powietrze wsysa? A to może ja oddycham tym powietrzem. Dobrze, dmuchaj, dmuchaj. A ty załóż hełm.
Dobrze. Dmuchnij tu powietrze. Ten wydmuchuje. No i jest w pełni uszczelniony. Dobrze. Dobrze, to skoro już mamy te kroki zrobione, jak tam nasze zbiorniki? Wszystkie włączone. Wszystkie na pewno. Reaktory pracują, rafineria nie musi. To też nie musi, to też nie. Generator też nie. Tyle co w generatorach. Dobra. Jak się tym latało? Baterie nie były potrzebne. No dobra. Chyba nic nie biorę, bo se tam wykopię, tak? Zresztą to wszystko jest wyłączone, tam nie będę leciał. No dobra. Mam nadzieję, że to jest główny silnik. Tak. No, tu się nie ma co oszukiwać. Nie będę podlatywał po żaden surowiec.
Światło wyłączone. Tak, tu żyroskopy. No. Światła niech zostaną. No, tu się powtarzało. W sumie nie dotarłem tu po to, żeby tu działać, ale chyba tu podziałam, bo skoro to się nazywa kopalnia uranu, a tu nie ma kopalni uranu. Jest uran. Tam. I tu.
A ja tu mam bazę. No i już blisko. Ale ciągle uran się nie kopie. Tu się chyba coś pokopało, dawno mnie tu nie było. A powinno. Więc może tu by coś podziałał w tej bazie. Zanim polecę na księżyc. No właśnie. Tu jest odpalony z 18 dnia istniejącego odcinka. Sposób ustawienia tej oto tutaj solarów automatycznych. One się obracają tam, gdzie powinny i robią tak, jak trzeba. Więcej nie opowiem. Bateria. No, baterie są na styku, no. Tu wiatru nie ma, więc na słonecznych sobie nie poradzę. No, zobaczymy, bo tutaj prądu brakuje. Prądu brakuje. Au. A siedzimy na uranie. Więc chyba coś z tym teraz zrobię. Tu nie ma lodu, więc chyba. Więc na razie nie ma sensu, żebym ja tu podłączał. No właśnie, trafi. Tak. <clears throat> Śmiem wątpić. Ale górny jest niewłączony, więc nie wiadomo. Tam na dole coś jest pobudowane i może coś... Właśnie, jest jakiś surowiec w tej bazie w ogóle. W asemblerze coś tam. Nie no, jest! Ło! Ło, dobra. Dobra, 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 dobra. Z tego będzie można budować. Nawet jakieś sreberko jest.
Co tam jest na dole? Ej, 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 ej. Światła. Nie wiem, o co chodzi z tą anteną. Będę musiał przebadać sytuację. Tak jak mówię, dawno mnie na tej bazie nie było. Tu jakieś lądowisko. Ciemno w cholerę. O, ale tu sobie można odnowić się. No i dobra, i stąd zacznę. No to tyle. Tyle. Nic mądrzejszego już tu dzisiaj z tego nie zrobię. Dzięki za uwagę i piona.